Zatwierdzony wynik gonitwy ósmej. Koń pierwszy numer 4 Goła Piękny Gols, koń drugi numer 2 Grzechu Warta, koń trzeci numer 5 Gabana. 3 zwycięstwa 9,7 sekundy. No, trener Petro zapisał trzy konie, ale jednego wycofał w trybie dodatkowym do Otella. A to jest Ferdynand.
Trenowany przez Wojciecha Olkowskiego, już szykuje się dżokej Stefan Mura. Trener mówi, że koń jest po kastracji, no i ogier, czyli już jest wałachem, po kastracji trudno będzie o znaczną poprawę. Ferdynand był 11 w jedynym starcie 1 czerwca. Numer 4 Baletka, Kasztanka z Janowa Podlaskiego, Petro Nakoneczny. Trenerem jest w siodle kandydat dżokejski Kumuszbek Durdurbek. No Baletka też tylko raz startowała, zajęła miejsce szóste, no ale tam przegrała. Przegrała chyba ponad 30 długości do Elona. Źródeł energii, stabilizacji rynków rolnych, zwiększania eksportu polskich produktów rolno-spożywczych, promocji polskiej żywności w kraju i za granicą. Inne informacje dotyczące działalności KOWR znajdują się na stronie internetowej kowr.pl/KOWR. Ferdynand środkiem toru galopuje Elon KL. Elon KL rozpędza się, za nim Baletka. Elon KL, Baletka, Elon KL, Baletka przy wewnętrznej. Elon KL. Elon KL, 200 metrów do celownika. Elon KL, za nim dzielnie walcząca Baletka. Elon KL, Baletka. Elon KL, Baletka i w celowniku Elon KL, Baletka, Ponderosa.
Ale wtedy taki głupek, że nie da się na niego złościć, bo to taki pajac po prostu. Nie, on fajny.
Wiele spotkań radosnych znamy w życiu człowieka, wiele spotkań na wiosnę, gdy na ciebie ktoś czeka, lecz ze spotkań najmilsze i piękniejsze niż wszystko to spotkanie, spotkanie z Warszawą.
Dresarz. Przestań, halo.
W cieniu domów nad Wisłą, to spotkanie, spotkanie z Warszawą, w cieniu domów nad Wisłą. Ty pozdrawiasz nas słońcem, szumem fali Wiślanej. Twoje serce gorące dobrze z nami kochane.
Czekamy, aż się ludzie zejdą, czy co?
Zatwierdzony wynik gonitwy dziewiątej. Koń pierwszy numer 7 Elon KL. Koń drugi numer 4 Baletka. Koń trzeci numer 5 Ponderosa. Koń czwarty numer 2 Al Narciso. Koń piąty numer 6 Ferdynand. 10, 9, 8 długości. Czas gonitwy 2 minuty 16,9 sekundy. Ćwiartki 23,9, 38,9, 38,3, 35,8 sekundy. A na padoku trwa dekoracja. Była to gonitwa pod patronatem Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Tą gonitwę wygrał siwy Elon, co ciekawe, urodzony w Nowy Rok. Wyhodowany przez Kikowa spółka ZOO, spółka komandytowa, właścicielem jest Klikowa Rzepka, spółka jawna, trenerem Maciej Kacprzyk, a do zwycięstwa Elona KL poprowadził dżokej Sanżar Abajew. Nagrody honorowe będzie wręczała Urszula Zawadzka, kierowniczka działu wyścigów konnych w Służewce. Gratulujemy serdecznie zwycięzcom.
Na dopingu.
Tak. Ale i tak była najlepsza derka, którą żeśmy z Iwoną jeszcze robili.
Leci.
Już, misiek.